Gryf Literacki to jeden z najbardziej uznanych konkursów oceniających twórczość literacką powiatu wejherowskiego. Tym bardziej, że w ostatnich latach nastąpił znaczny wzrost wydawnictw z naszego regionu.
Przede wszystkim książki, które się mieszczą w tym nurcie książki fabularnej, książki z jakąś akcją, z jakąś tezą, z jakimiś postaciami dobrze nakreślonymi, które przeżywają ciekawe wydarzenia, które prowadzą do wzbogacenia tych postaci. A czy to jest w, w realiach historycznych czy współczesnych, no to już jest właśnie takie drugorzędne, bo, bo to zależy od tematyki.
Najpoczytniejszą książkę roku wybierają sami czytelnicy. We wszystkich bibliotekach na terenie powiatu wejherowskiego głosowano na jedną z dwudziestu dziewięciu nominowanych książek w minionej edycji. Po zliczeniu głosów każda z bibliotek przekazała informację o najpoczytniejszej lekturze w ich placówce. Bezkonkurencyjna okazała się książka Aleksandry Michalak pod tytułem Matka Sanepid.
Tytułując tak swojego bloga, bo najpierw był blog w internecie, yy, pomyślałam o babciach sanepid. Yy, tak się nazywają te babcie, które biegają za dziećmi na placu zabaw i pilnują, żeby dziecko się, broń Boże, nie pobrudziło, yy, nie dotknęło czegoś, nie jadło brudnymi rączkami. Ja ani nie jestem babcią, ani nie jestem taką właśnie mamą pilnującą dzieci na każdym kroku, więc przewrotnie wyszło babci, Matka Sanepid. Tak zostało, tytuł okazał się chwytliwy.
Matka Sanepid to zapis historii autorki dotyczącej życia z dwiema córkami w wieku czterech oraz dwóch lat.
Moje córki są oczywiście według mnie wyjątkowe, fascynujące, mają dużo do powiedzenia i dużo do zrobienia, naj, najczęściej o piątej nad ranem. E, skarżę się tam trochę na nie, właściwie to dużo się skarżę. E, opisuję różne nasze rozmowy, potyczki słowne.
Jednocześnie prowadzono plebiscyt na najpopularniejszą książkę powiatu wejherowskiego zdaniem czytelników Dziennika Bałtyckiego. Tutaj zwyciężyła lektura pod tytułem Almanach Biblioteki Publicznej Gminy Wejherowo pod redakcją Janiny Borchman oraz Bartosza Wiszowatego.